Spróbuję z kolei pokazać tak szybko jak Anna dwa albo trzy przykłady bardziej z pola choreografii, które w pewnym sensie też posługują się językiem konceptualnym i yy, które, yy, no, które czerpią jakby z tych osiągnięć, o których mówiliśmy wcześniej, z lat sześćdziesiątych i z rozumienia tańca tak naprawdę jako dyskursu, jako tańca, który jakby adaptuje te wszystkie dyskursy poststrukturalne, zanegowanie własnego ja i który tak naprawdę jest tańcem jako sposobem myślenia, a nie jako wirtuozerią czy ekspresją emocji. Teraz spróbuję tylko... To jest y, akcja Steve'a Paxtona z Tate z sześćdziesiątego ósmego roku, która właśnie po raz pierwszy polegała na tym, że, że osoby, po pierwsze były to osoby, ona znosiła jakby podział na tańcerzy i nietańcerzy, czyli jakby wprowadzała każdego, kto, tak jak jesteśmy dzisiaj tutaj obecni, prawda, moglibyśmy wykonać teraz to działanie. Ono polegało na tym, że osoby stały po prostu nieruchomo w przestrzeni i potem, kiedy nagle światło na chwilę się wyłączało, to zmieniały swoje pozycje. Czyli też, tak jak wcześniej mówiła Anna, to było oparte w pewnego rodzaju protokole, ale jednocześnie takim protokole demokratyzowania, publiczno-, demokratyzowania uczestników i demokratyzowania, i demokratyzowania publiczności, czyli właściwie też odniesienia do tego, co Jacques Rancière nazywa taką rotacją władzy, że właściwie każdy z nas w danym momencie może być głównym choreografem tej sytuacji, czyli te granice są, są zatarte. A to z kolei jest obraz, który też bardzo mocno przypomina te takie strategie z, właśnie z przedstawienia, o którym wcześniej wspominałam, Jeroma Bella, The Show Must Go On, kiedy grupa, to wcześniej o tym powiedziałam, tych, tych osób z warsztatu też bierze udział w, w spektaklu. Tutaj ten spektakl akurat jest na tyle prosty, że może być właśnie poprzez serię instrukcji wykonany gdziekolwiek. I jego, on w ten sposób też skłócił się tak naprawdę z wieloma tancerzami, z którymi był związany, bo tancerze ci myśleli, że są jakby mu wierni i, i, i w pewnym sensie burzyli się, jeżeli on powiedział im, że jak to, że to jest po prostu tylko instrukcja, to jest jakiś tam model tańczenia i jest, możecie być absolutnie jakby wymienieni i możecie pojechać, znaczy nie musicie jechać do Korei, ktoś za was dokładnie zrobi to samo. Więc to jest też takie, to jest zresztą też spektakl, można zobaczyć jego fragmenty, zresztą bardzo wiele tych rzeczy jest dostępnych oczywiście powszechnie, który jednocześnie też próbował emancypować, jak mówimy też o różnych dyskursach, to jakby jednym z głównych dyskursów, od którego taniec jest uzależniony dzisiaj, to jest tak naprawdę muzyka. I, i taniec próbuje bardzo często emancypować się od tej muzyki. I w tym, tym spektaklu też dosyć dobrze to widać, dlatego że tam jest taka scena, kiedy te wszystkie osoby słuchają bardzo różnych utworów przez um, M P trzy, przez słuchawki. I każdy z nich słyszy inny utwór muzyczny i każdy z nich jakby wykonuje inną choreografię tam z Michaela Jacksona czy z jakichś innych popowych piosenek, ale widz nie słyszy tej muzyki, czyli, tylko, czyli my jako widzowie jesteśmy pozbawieni kontaktu tej warstwy muzycznej i tylko oni, i tylko obserwujemy choreografię, którą ta muzyka współprodukuje. Też myślę spektaklem, który pewnie Państwo też znacie, ale o którym warto wspomnieć, to jest spektakl Jérôme'a Bella Véronique Doisneau, który jest przykładem bardziej takiej, można powiedzieć, no właśnie, dyskursu krytycznego, ale też, też krytyki instytucjonalnej na, na obszarze choreografii, dlatego że jest to bardzo prosty spektakl, który trwa pół, pół godziny czy czterdzieści minut, też jest dostępny w całości na YouTubie, który polega na tym, że Jérôme Bel został zaproszony do Opery Paryskiej, w której poproszono go o zrealizowanie jakiegoś dzieła na deskach sceny Opery Paryskiej. I to, co on zrobił, to wybrał jedną z tancerek, która nie tańczy w, na froncie, nie jest solistką, tylko tańczy w corps du ballet tak zwanym, czyli jakby takiej tych, tych tancerzach grupowych towarzyszących głównej akcji, głównej narracji. I ona stoi przez pół godziny na scenie i jakby opowiada o swojej pozycji, to znaczy jakby nie mówi z perspektywy tej odtwarzającej narrację baletnicy, tylko swojej po prostu, jako czterdziestodwuletnia kobieta, która ma dwójkę dzieci, która za chwilę przychodzi na emeryturę, bo właśnie mniej więcej w tym wieku baletnice idą na emeryturę i, i też jakby przepracowuje takie no, związane też często klisze nasze z baletem. Mówi też o tym, co to znaczy na przykład być w tym corps du ballet, że dziesięć, przez dziesięć minut ciało jest poddane pewnego rodzaju torturze tak naprawdę, związanej z, z tym, że solista musi wykonać swój utwór. Jakby demontuje też taki sposób percepcji tego widowiska. I to jest też spektakl, o którym wczoraj, wcześniej wspominaliście, który również nawiązuje, jakby wybrałam kilka tylko takich spektakli, w których po-, pojawiają się te same wątki, które Rainer czy Steve Paxton podejmowali, ale jakby już przerobione przez na przykład poststrukturalizm, ale to jest też spektakl, który, i o tym myślę, że będziemy też na naszej kwietniowej sesji mówić, który tak naprawdę bardzo mocno interpretuje rolę widza. To znaczy rzeczywiście przez godzinę te osoby, tak jak u Steve'a Paxtona, nie ruszają się, stoją nie, nieruchomo na scenie, natomiast każdy z nich proponuje jakiś komentarz na temat sytuacji, w której są. Czyli na przykład jedna z tych osób mówi, jesteśmy teraz grupą terrorystów, w jakimś tam konkretnym kontekście, opisuje to. Druga mówi, że teraz jesteśmy zespołem popowym i też wymienia, jaki, jaki to jest zespół. I każda z tych, każdy z tych komentarzy w pewnym sensie produkuje w widzu projekcję tej sytuacji. Czyli tak naprawdę cała ta robota interpretacyjna przerzucona jest na drugą stronę, czyli przerzucona jest na nas i to jest to też jakby łączy się z całym tym dyskursem emancypowania widowni i jakby współtworzenia, bycia współautorem sytuacji. I wreszcie też kolejny przykład Xavier Leroy, który, który też zastanawia się nad tą bardzo trudną relacją pomiędzy tańcem i muzyką. I proszę zwrócić uwagę też, że mamy Instytut Tańca i Muzyki. A propos łączenia czy dzielenia sztuki, jakby <laughs> emancypowania się dyskursów pomiędzy sobą. To, to jest bardzo ciekawa praca Xavier Leroy, który, przy, który zresztą jest biologiem molekularnym, ale potem stał się choreografem i który to przypatrywał się temu, w jaki sposób, jak bardzo ekspresyjnie zachowuje się dyrygent Filharmonii Berlińskiej i, i jako choreograf, czy jako osoba, która posiada taki warsztat cielesny, dokładnie nauczył się odtworzenia tej, tej choreografii dyrygentury dyrygenta opery Filharmonii Berlińskiej. I do muzyki Święta Wiosny odtwarza swoim ciałem dokładnie jakby rzeczywiście wiernie to, jak zachowuje się ten dyrygent. Czyli stawia pytania o to, że czy jego ruch tak dobrze, tak dobrze wypracowany w, w tej postaci ma taki sam status symboliczny jak, ten, jak ruch tego dyrygenta. I co oznacza to, jeżeli ten ruch wykona choreograf, a co oznacza, jeżeli wykona go dyrygent, a choreograf na, na ogół w tych strukturach cały czas symbolicznych muzyki i tańca zarabia mniej więcej dziesięć albo więcej razy mniej, nawet solista w porównaniu do dyrygenta. Więc to są jakby też takie pytania z obszaru takiej ekonomii tańca, a muzyki, które zostały postawione w tym spektaklu. I wreszcie tutaj wracając jakby też do, do przestrzeni muzealnej, do przykładów, które podawała Anna, to jest taki, no, można powiedzieć, taki spektakularny, wręcz już teraz wchodzący w, chyba na pole show biznesu czasami przykład z Tino Segala, który od kilku lat właśnie przynosi tą, przynosi choreografię do, do, do muzeów jako taki sposób demontowania materialności sztuki. I bardzo często mówi o choreografii nieprzynależącej i zastanawia się nad na przykład, to dzisiaj właśnie bardzo dobrze to widzieliśmy w, też w warsztacie Marysi, ale zastanawia się nad obecnością strażników muzealnych, czyli osób, które w pewnym sensie wnoszą ten, tą strukturę czy ten protokół choreograficzny do obszaru muzeum na co dzień. Prawda? Jak będziemy wychodzić teraz z muzeum, to zobaczymy, że tutaj też są z nami zawsze na każdych spotkaniach strażnicy, który, którzy pracują w Muzeum Sztuki Nowoczesnej i oni są jakby takimi trwałymi znakami choreograficznymi, tak jak i my zresztą, jako publiczność, która tutaj dzisiaj przyszła. Ale on, stawiając te pytania o strażników, wprowadza jakby zachowania niespotykane w muzeach, czyli na przykład kogoś, kto się turla po ziemi i patrzy, obserwuje publiczność, na ile publiczność często jest zupełnie nieoswojona z takim zachowaniem i nie może się, nie może jakby przyjąć do wiadomości, że taka osoba może mieć też, w pewnym sensie może być pracą artystyczną, może być, no nie chcę powiedzieć dziełem sztuki, ale jakby pracą, po prostu może jakby być wydelegowaną pracą artysty na przykład. I, i, i Tino Sehgal zadaje pytania o to, czy, czy też jemu zadawano pytania i mówiono mu, że bardzo często mówi się, że y, trudno w to uwierzyć, po prostu ludzie myślą, że to może jest robot albo y, jakaś lalka, y, albo ktoś jakby jakiś element wprowadzony, który nie jest takim, no który musi tak naprawdę być sprowadzony do jakiejś materialności, że trudno sobie wyobrazić jeszcze cały czas tą niematerialność i dlatego też dzisiaj zaprosiłyśmy Marysię, żeby jakoś towarzyszyła temu spotkaniu i poruszyła też nas jako publiczność i uczestników tego, tego spotkania.
To ja może jeszcze, jeszcze tak na nie może na koniec, a nie na koniec. Jeszcze jeden przykład chciałbym tak wrzucić do tego ogródka, który ty za, zaczęłaś mówić, a który ja bardzo lubię. Ostatnio pojawiła się taka inicjatywa, która się nazywa Everybody's Toolbox. Nie wiem, czy Państwo o tym słyszeli, ale jest to taka specjalna strona internetowa, na której można się zalogować. Dostaje się wtedy dostęp do właśnie takiej skrzynki narzędziowej, budowanej przez całą grupę ludzi, którzy tam właśnie współpracują, jakby nie ma tam specjalnie hierarchii i, i można po prostu, jeśli mówimy o instrukcjach, to można sobie po prostu taką instrukcję performatywną pobrać z tej skrzynki i samemu, jeśli się ma na to ochotę, gdzieś po prostu wystawić. I to są tam, nie wiem ile na razie jest tych instrukcji. Wiem, że jedna polega na przykład na tym, że inscenizuje się dyskusję o przedstawieniu, które się nie odbyło nigdy.
Mówisz właśnie o, o akcji, którą będziemy robić z tego Everybody Toolbox w kwietniu.
No to super.
Napisy końcowe, która właśnie tutaj odbędzie się też z Muzeum z aktorami, to będzie czternastego kwietnia.
I, i być może to jest jakby właśnie pewna logiczna wreszcie konsekwencja tego, co zostało powiedziane w latach sześćdziesiątych o, o, o tańcu. Nie wiem, ale, ale taką mam jakąś intuicję.
Like the performance started as a, like going beyond the object, the, the materialization of the object, but then Graham is like in some interviews actually saying that the performance was also an easy way for people who had no money, who had space to somehow act, to, to, to act and to, to, to produce and to, to, to be present. So this is kind of a coming like post, post democratization, let's say, of, of this kind of, of uh, activities, of uh, events. I, I don't know, I'm, repeat, I'm asking again if there are any, any question from, from the public, any, any observation.
Otherwise, I would just invite you to maybe we can continue in a more, let's say, uh, informal way in the in our kawiarna. I mean, the, the field, the subject is really vast, so we could really talk for hours and like approaching different, uh, different uh, angles and different issues. But I think this is the first also meeting, and I think that we just started, and also this is going to be during the whole year, so maybe we'll see again. I, I really hope so. So thank you very much for coming. Thank you for our guests, Witek, Wojciech, Marysia Stokłosa, the participants, and Joanna Warsza.
Dziękuję bardzo.